Nie, nie, tak. Mówię, że dla mnie to jest teraz środek nocy. <laughs> Po, tak, po takim obiedzie obfitym, ale słuchajcie.
Może zależeć od ciebie też, Andrzej.
<laughs> Słuchajcie, to się nazywa Sen Duchu Święty. To jest jakiś taki showman. Pomódl się za nas i będziemy spali wszyscy. <laughs> A Pan Bóg niech przez sen nas chwali. Dobra, słuchajcie, no nie będę zanudzał. Coś powiedzieć na temat małżeństwa i rodziny. Tak, Stefanie, uciekł. Małżeństwa i rodziny. <clears throat> Znaczy, być może wbije klina od razu w to, w to nasze myślenie. Wiecie, kiedy się ma, na przykład moje myślenie, kiedy mam siódemkę dzieci, tak? Siódemkę dzieci. E, e, kiedy mam... <laughs> Się śmiejcie. Moja, moja babcia się myliła z naszymi imionami, jak miała osiemdziesiąt cztery lata. Ja już to teraz mam. <laughs> I nie umiem trafić na te dzieciaki. Tata, wiesz, to taki słodki głos moich dziewczyn. Aha, jednego synka mamy w środku. E, trzy i trzy dziewczyny, słuchajcie. No ale generalnie jest tak, że... Yy... Ach, ci paparazzi. Generalnie jest tak, że yy, przy siódemce dzieci mojej każdy z nas ma tam jakoś tam yy, dystans przed sobą, a więc to będzie dwójka dzieci, trójka, jedno, nie, single też tutaj są. Życie jest skoncentrowane i to życie nas pochłania. Na przykład nasi znajomi z naszego środowiska, wspólnoty, jak to nazwać, mówią już, że kiedy oni już nie dają rady, już są tak wykończeni, już im się niczego nie chce, to jak sobie pomyślą, co musi być u nas w domu, to teraz im jest lepiej. <laughs> No tak czy inaczej wszyscy, wszyscy padamy wieczorem ze zmęczenia. Niezależnie od tego, ile mamy dzieci. Więc to życie, które teraz, wiecie, prowadzimy, koncentruje nas tak mocno, wysysa nas, że po prostu naprawdę po czworakach się czołgamy do łóżka. Czytaliście o tym, nie? Okej, widzę entuzjazm. A więc, a więc mam, mamy świadomość tego, że naprawdę żyjemy, że to życie angażuje nas naprawdę do końca. I yy, w tym całym takim zakręceniu, wiecie, w tym wirze, nie chcę się tutaj odwoływać do naszej kultury, wiecie, zachodniej, takim bieganiem po wyścigu, wiecie, tym, ten wyścig szczurów w drodze donikąd, nie? Ten ból serca, który po prostu, palpitacje, które, wiecie, na mnie wpływają rano, jak patrzę się na płot sąsiada i tam stoi nowe auto, a ja jeszcze starym jeżdżę, nie? I teraz co tu zrobić, nie? Rozumiecie, to wszystko, co jest jakby nas wciąga w taki wir, którego, z którego trudno, trudno wyskoczyć. Koncentruje nas na tym, że jesteśmy mocno zaangażowani, ale dla nas jakoś, jako chrześcijan wypada na to położyć jakieś, wiecie, katolickie etui, żeby to pobożnie wyglądało. I dla, dla sąsiadów naprawdę jesteśmy godni podziwu. No gdzieś tam chodzimy do kościoła, coś tam kochamy swoje żony i tak dalej. Wiecie, i jest takie, na... to fajnie wygląda, nie?
Proboszcz się cieszy, tutaj czy ksiądz Jarek, to przychodzą wierni rzędami, idą do ławki, do komunii, wszystko pasuje, hula się, nie? Wszystko, a... Ale czy tak naprawdę o to chodzi? Czy tylko o to chodzi, nie? Mówię to z perspektywy właśnie mojego życia rodzinnego, zakręcenia i tak najlepszym chyba rozwiązaniem, czy źródłem informacji na temat, jak powinno wyglądać moje życie, zawsze będzie Słowo Boże, bo Bóg mówi. I to, co dla mnie jest najważniejsze jako męża i ojca, jest odnaleźć sobie naprawdę źródło mojej tożsamości. Ja nie jestem maszyną do wychowania, przepraszam, siódemki dzieci po katolicku. Nie jestem stworzony po to, żeby uszczęśliwiać całe życie Gabrysie, którą bardzo kocham. Ale przede wszystkim jestem stworzony po to, żeby stawać przed Bogiem. Bóg mnie stworzył do swojej chwały. Po prostu, bo się tak bardzo cieszy, ma w sobie tyle radości, że posłał jedną myśl w kierunku, wiecie, Czyżowic i chce, żeby tam był taki Andrzej Strączek. No i wyszło, on to, wiecie, Bóg pomyśli, to działa, nie? Ja pomyślę i kombinuję, a on po prostu to jest, nie? Bóg stwórca, wiecie, tutaj teologowie nam to powiedzą, jak to działa. Bóg pomyśli, to jest, nie? Słowo wyrzeka. Ja mogę gadać, ale jemu tak to działa. A więc tak naprawdę ja jestem stworzony nie po to, żeby realizować siebie jako, wiecie, chrześcijańskiego, katolickiego męża, ojca, pracodawcę, wiecie, ble, ble, ble. Nie, jestem po to, żeby stawać przed Bogiem. To, co z tego wynika, to, co z tego wynika, to jest na, mar- na marginesie, gdzieś tam po drodze. Idąc, szukając Boga, będąc przez Niego prowadzonym, jak to mówią charyzmatycy, nie cierpię ich. Yy, Okej. Okay. Gdzieś tam spotkałem moją żonę. Po drodze, którą Bóg mnie prowadzi, pojawiły się moje dzieci. Po drodze gdzieś niejako pojawiło się miejsce pracy i tak dalej. A tak naprawdę ja jestem wezwany, żeby być mężem Bożym. To jest moje źródło mojej tożsamości. I wiecie, możemy się pakować znowu tymi informacjami. Dzisiaj już kilka godzin ładnej męczarni macie katolickich, bo słuchacie tych wszystkich, wiecie, mądrych słów z naszej strony. Nie wiem, czy mądrych, ale kiwajcie, że tak jest, no tak wypada. Nie kiwają, Andrzej. <laughs> Andrzej zawsze mówi, jesteście ze mną? <laughs> Nie. <clears throat> Nie chodzi o to, żebyśmy teraz się, wiecie, napakowali nasze głowy. Tylko żebyśmy yy, to przemienili w życie, w decyzję. A więc po prostu jeżeli, jeżeli Bóg stworzył mnie dla swojej chwały, jeżeli ja to wiem, bo tam się na pierwszej stronie pisze, że Bóg stworzył Adama, et cetera i tak się buja przez te wszystkie, wszystkie strony, to znaczy się, że jeżeli Bóg stworzył tego gościa, tego i oni poszli za nim, podejmowali konkretne decyzje, te decyzje doprowadziły ich do tego miejsca i Bóg jest żywy i On mówi do mnie, To mi mówi Andrzej, rusz się z miejsca. No podnieś pip, wiecie, rusz się z miejsca, nie? To nie jest słowo powiedziane tylko po to tak. A więc to jestem ja. I w tym doświadczeniu, z tej perspektywy, że ja przede wszystkim jestem wezwany do tego, żeby stawać przed Bogiem, żeby uszczęśliwiać Boga, żeby Bóg był ze mną zadowolony, żeby po prostu On czerpał przyjemność ze mnie, cieszył się po prostu mną, żeby się Bóg mną cieszył. Wynika moje zaangażowanie, wiecie, w małżeństwo, w wychowanie dzieci, w pracę zawodową, w to, co jest po prostu udziałem każdego z nas. Tak to powinno być, nie? Jak rano staję na modlitwę, wiecie, a teraz mam tak pod górę trochę w pracy, to jak, jak otwieram Pismo Święte, czy brewiarz, jak rano się modlę, to, to pierwsze modlę się do moich, wiecie, urzędów, potem do pracowników, <laughs> potem do klientów i trzy psalmy przeszły. Czyli po prostu ja czytam, mieliście to, nie? Że po prostu stajecie na modlitwie przed Bogiem, czytacie słowo, ale serce gdzieś zupełnie w innym miejscu. Mówię o, o swoim doświadczeniu, a więc co jest pierwsze w moim sercu? Co jest pierwsze w moim sercu? Bóg pyta się o moje serce. I to, to doświadczenie, że Bóg jest we mnie najważniejszy, że On ma prawo używać mnie jak chce, prowadzić mnie jak chce, że On ma plan dla mojego życia, że ja się godzę na to, żeby On mnie zmieniał, yy, skutkowało tym, że po prostu, no właśnie, wziąłem, wziąłem sobie tą panią za żonę i jesteśmy sobą te dwadzieścia trzy lata, tak? Już będzie dwadzieścia trzy lata. I, i teraz słuchajcie, no więc tak, ochajtaliśmy się, jest fajnie, naprawdę Gabi piękna, atrakcyjna i tak dalej, no wiecie, możemy sobie wyobrażać. Ale o co w Panu Bogu chodziło, dając mi żonę? Jaki On ma plan? I znowu tutaj, wiecie, yy, to, to przysięga małżeńska, a więc, wiecie, ożenić się, zamieszkać razem, po drodze mieć dzieci, wychować po katolicku i wystarczyłoby, nie? I tak naprawdę, naprawdę w tym się zawiera wiele. Ale czy to doświadczenie, o którym my tutaj mówimy, o dotknięciu Pana Boga, o objawieniu, że Bóg do mnie przemówił, że naprawdę usłyszałem Jego głos, czy to nie jest wezwaniem, żeby zaryzykować, że ponad y, tym chrześcijańskim wychowywaniem dzieci, y, prowadzeniem się po katolicku jako małżonkowie, trosce o dom, o tym wszystkim, co jakby po prostu, wiecie, ma rację bytu, co musi mieć miejsce. Nie jest, nie jest taki czas, w którym my z Gabi musimy stanąć razem przed Bogiem. Panie Boże, jaki Ty masz plan dla nas jako małżeństwa? Co Ty chcesz od nas? Naprawdę, dokąd Ty nas prowadzisz? Wiecie, jak, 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 się, jak się tam pobraliśmy, czy jeszcze nawet przed ślubem, to nam się marzyła czwórka dzieci.
To był taki nasz plan i tak był, wiecie, no, większy, z kim tutaj rozmawiałem, największy problem, kiedy się pojawia czwarte dziecko, to jest to, że trzeba większe auto kupić, nie? I to jest normalne. I, to jest, i, i zaczyna Bóg ingerować to po prostu, bo tego nie umie, bo się wyłamuje teraz. Ale po prostu Bóg przejmuje inicjatywę. Naprawdę, że to Bóg ma plan dla mojego życia. Wiecie, to tak fajnie, po prostu pierwsze dziecko planowaliśmy, drugie planowaliśmy, trzecie planowaliśmy, a czwarte On zaplanował. I wiecie, jak było ciężko być katolikiem, <laughs> chrześcijańskim liderem odnowy, <laughs> jak Bóg zamieszał w naszych planach. A więc po prostu yy, Bóg naprawdę chce używać tego kontekstu małżeństwa, rodziny. Bo można naprawdę, słuchajcie, żyć, wiemy to, nie? Można być yy, ojcem, żoną, yy, mężem, yy, matką. Można wychować rodzinę. I tak naprawdę można używać Pana Boga. Realizować swój plan. Można, oczywiście. Ale Bóg zakłada coś innego i yy, gdybyśmy się teraz mieli zatrzymać nad, nad, nad naszą relacją yy, małżeństwa, yy, małżeństwa, żeby to ona była takim miejscem objawienia Boże, Bożej chwały, to przede wszystkim yy, kilka, kilka rzeczy ważnych. Gdzie, gdzie my, jako, jako małżonkowie w tej relacji, gdzie my spotykamy się z Bogiem? Jeżeli Bóg jest pierwszy, to po prostu to, to musi być takie miejsce, że to On nadaje tempo życiu. Dla nas z Gabi to jest takie, wiecie, my stajemy, stajemy troszeczkę wcześniej rano, ale to jest przy siódemce dzieci. Tutaj, wiecie, to nie chodzi o to, tam jakoś, wiecie, o, męczennik za wiarę, nie modli się, wstaje o piątej. Nie, po prostu przy siódemce dzieci nie ma szans. Po prostu musimy sobie wykraść z tego dnia ten czas, który jest łaską, to dostajemy za darmo. Żeby po prostu, żeby być razem na modlitwie i słuchać, Panie Boże, co Ty tam od nas chcesz? Jaki Ty masz plan dla naszego życia? Co dzisiaj ma się stać, nie? Nie powiem, że my to od razu słyszymy, ale ta gotowość rodzi takie przyzwolenie, że naprawdę kiedy coś nas zaskakuje, na przykład kolejne dziecko, to nie znaczy, że aj, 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 trauma teraz, nie? I co teraz będzie? Oczywiście nie jest nic łatwego do przyjmowania, ale Bóg chce naprawdę być takim permanentem, bo On chce się objawiać z doświadczenia, z doświadczenia Jego prowadzenia rodzi się nasza wiara, a potem ta zmiana stylu życia, ta przemiana wewnętrzna, to, to nawrócenie, o którym mówimy, rodzenie na nowo nieustannie. To przyzwolenie. W takim kontekście budowania, budowania obrazu Boga w małżeństwie Najważniejszym chyba akcentem jest to, że ja z moją miłością do Gabi, z moją miłością do Pana Boga, z moimi oczekiwaniami, pragnieniami, przede wszystkim chcę posłużyć tej drugiej stronie. Chcę uszczęśliwić drugą stronę. I najważniejszy, najważniejszy w tym momencie jest akt ofiary. Wiecie, to jest takie, prawie gadam jak nawiedzony, jakiś tam religijny, jakiś tam, wiecie. Ale nie ma innej drogi. Rezygnacja ze swoich planów. Jako, jako mężowi wiele mi się należy od życia. Ale kiedy ja nie jestem w stanie zrezygnować ze swoich planów, uczyć się tego, tej, bo to jest, to jest szkoła, to jest proces, nie? To tak naprawdę moje zafascynowanie Jezusem, oddawanie Mu życia właśnie, Panie Jezu, przyjdź i bądź Panem mojego życia, to samo oddanie werbalne nic nie znaczy, bo ono, to, to wiara rodzi się przez doświadczenie, więc ja nieustannie właśnie w tym, w tym akurat, w tym miejscu, ja po prostu Panu Bogu pozwalam na to, że, żeby to On yy, był pierwszy. On w, w momencie oczekiwań mojej żony, w tej relacji. Tak mówię, jako, jako, jako mężowi wiele mi się należy, nie? Ale to chcę naprawdę, żeby to Bóg był Panem. I to strasznie boli, szczególnie kiedy jeszcze żona potrafi zdenerwować jak nikt inny na świecie. Czytaliście o tym, nie? Jak to wszystko jest trudne czasem, nie? Także to jest podstawowe założenie, że tak naprawdę Bóg się objawia w miłości i On po prostu będzie domagał się od nas takiego stawania pod krzyżem.
Tak.
Tak jak tutaj ksiądz Artur to pokazał. Przez krzyż, a więc przez umartwienie, ogołocenie, schodzenie, nie? Że po prostu, że ja nie żyję swoim życiem, tylko po prostu chcę uszczęśliwić tą drugą stronę. To jest tak banalne, wiecie, że aż po prostu wstydzę się, że to w ogóle mówię w tym miejscu, ale, ale nie ma innej drogi. Ale nie ma innej drogi, bo wiem, ja musiałem zaciskać zęby sam. Też rozmawiamy jako faceci, spotykamy się, nie? Że po prostu nikt nas nie jest w stanie tak do pasy doprowadzić, jak najbardziej ukochana żona. I, i, a jednocześnie po prostu jak teraz, jak ją kochać, nie? A z drugiej strony, słuchajcie, mam